Cześć wszystkim, z tej strony Hubert i dzisiaj w końcu nowa gra. Zagramy sobie w ETS-a 2, czyli Euro Truck Simulator 2. Dobra, to nam się włącza. No to tak. Ja sobie uruchomię w trybie demonstracyjnym 3 demo, no bo tyle ile gram, bo i tak nie będę nagrywał tego cały czas, więc, a demo to jest taka sama jak oryginalna, tylko że nie można grać cały czas, tylko po pewnym czasie nam zabiorą grę. A nie będę kupywał na parę, bo mi tak ta gra mi się szybko znudzi, to nie będę kupywał nowej, sobie pobrałem. Dobra, no to naciskamy jazda i jedziemy. To już sobie wcześniej jechałem i miałem wypadek niestety. No ale trudno. Gramy. Gra to gra. <clears throat> Mamy czerwone światło. O, taka sama jak nasza chyba jedzie renówka. A nie, mam w Ivecu, Boże, tępy. No jedziemy. Jedziemy chyba do Poznania, coś mi się tak zdaje. Zostało nam 130, 140 km. Dobra, no to jedziemy. I chcę wam powiedzieć, że mam awarię silnika. No ale dobra. No jedź szybciej, ja to no. Spieszy mi się. Dobra. Widzę, że to auto szybciej jedzie, to możemy jechać tym pasem. Dobra. Jak zauważyliście, jestem na nowym komputerze. No może nie nowym, ale innym. Dobra. No to możemy jechać dalej. Idziemy zarabiać pieniążki. Kurde, kurde. No fajnie to robić nawet. Super, no serio. No dobra. Mam tylko 3000. Prawie. No, ale dobra.
Sorry, że zamilkłem na chwilę. No ale... Tak, prosta droga. O, paliwo. Może wjedziemy na parking, nalejemy sobie paliwo. No dobra, to tak zrobimy. Zatankujemy do pełna. Dobra, i gdzie ten zjazd teraz jest? Kurde no. O, jest, widzę już CPL. To jest dobrze, jest dobrze. Dobra, wjeżdżamy. <clears throat> Dobra, tyle nam wystarczy. Dobra. O kurde. Ej, nie wiedziałem. Ja nie zapłaciłem nawet. No, ty, dobry. To jest, nawet do pewno mogę. Nawet, ja nie wiem. Dobra, mam tam dużo paliwa już. No i jedziemy dalej, nie? No dobra. Chyba na Poznań lecimy. No dobra, to jedziemy. Fajna, długa droga, teraz podoba mi się to. A te kilometry szybko mijają. Masakra, po prostu masakra. Tak szybko. Ta gra no jest super grą, mi się bardzo podoba ta gra. Polecam tą grę, ETS-2. Super ta gra jest. Możecie sobie pobrać z SimStarki. Bezpiecznie, za darmo. No dobra. Polecam tą grę, naprawdę. O, ktoś tu widzę. Nie myślałem. Tu jakieś auto mnie wyprzedza. Na czoło weszło, ja nie mówię. Ja do 80 na godzinę to auto mnie wyprzedzają, nie? No to prędkość te auta mają, na serio. No i zostało nam tylko 90 km i będziemy w Poznaniu.
Już 80. Dobra. O kurde. A nie, i wypadek. Jezus Maria, co ja zrobiłem? Jo ciebie, ale stłuczka. Jak to auto teraz wygląda? Nie rozwaliło się nic. Kurde no. 20, 30 prawie procent mi spaliło i hopy. No ja byłem taki rozpędzony i zakręt, no to sami wiecie, nie wiem, teraz mam silnik uszkodzony, pewnie jeszcze nie dojadę. Super, nie no po prostu ekstra. Mam jeszcze jedną grę taką samochodową, z ciężarówkami, jak coś jeździ. Znaczy, no w sensie dwie. Rig and Roll i Extreme Truck. No jakoś tak. No więc fajne te gry też są. Zagram odcinek oczywiście z nich. Tylko dla mnie jest taka bardziej żywsza ta gra, tylko auta są takie nieznane, ale auta się rozwalają jak naprawdę, taka bardziej żywsza ta gra. Taka, tam lepsze drogi są, takie bardziej drzewa prawdziwe. No tutaj takie bardziej sztuczna ta gra jest, ale samochody są prawdziwe. Więc jest dobrze, jest dobrze. Zostało nam 40 km, kurde zakręt hamować. Żeby znowu wypadku nie było. Pewnie już dostaniemy mniej pieniążków, ale trudno no. Życie. 30 km nam zostało, strasznie szybko nam to poszło. No i dobrze. Kręcimy. O kurde, hamuj, hamuj, hamuj. Dobra. Kręciliśmy. Jedziemy z jakimś czym, z czym my jedziemy? Z gruzem jakimś. Pamiętam, wyjechałem z jakiejś kopalni czy z czegoś tam. No właśnie, jakoś tak to było. Lubię takimi drogami jechać, nie lubię długo bardzo skręcać. Lubię jechać takimi prostymi drogami. Fajnie mi się jedzie. Duża szybkość.
I mały rów. Co to za wieża tam jakaś? Nie wiem, co to jest. Mam takie coś ze szkołą. Ale nie wiem, co to jest. Dobra, 15 km no zostało. Zobaczcie, jak nam się tu wszystko pięknie prezentuje. Jakieś bele słomy. No jest fajnie, jest fajnie, powiem szczerze, jest fajnie. I już jestem praktycznie na miejscu. Kurde, coś się zlagowało. Nie wiem, o co chodzi. No ale trudno. Kurde, co jest? No, jesteśmy w Poznaniu. Kurczę. Teraz będzie kolejny wypadek. Dobra, już się nie laguje. Zawalony komputer jest. Kurde, kurde. A, fuck, fuck, fuck. Nie, i uszkodzenie 32%. Stłuczka 400. Wzmocnię się. Ja nie mogę. Jeszcze już przy samym Poznaniu. Po co ja tak zagazowałem? Ja nie wiem. No serio. No dobra, tir za tirem jedzie. Dobra, jakoś wykręciłem. Może ten tir też tam gdzie tam dzieje? Możliwe. Dobra, jesteśmy na miejscu. Praktycznie. Dwie stłuczki mieliśmy, takie porządne. To dużo, za dużo na mnie. Kurde, awaria silnika. Kurde no. Ale chyba dojedziemy. Dobra, rozpędzamy się, to najważniejsze teraz jest. To się rozpędzamy. Byle teraz dojechać. I wjechać na plac. Kurde no, taki korek. Na serio. No to jest podwójny, prosto sobie tu przejadę. O kurde, źle zrobiłem. Znaczy teraz nie przejadę, nie skręcę tutaj teraz. Muszę poczekać, bo sztuczka kolejna będzie. Kurde, no to robić auto. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Kręcimy, o kurde, nie. Dobra, muszę wycofać. Czekajcie. Kręć, kręć autko. Nie, uszkodzenie, no Boże. Czemu wy mi to robicie? Czemu? Powiedzcie mi czemu? Nie nadaje się na kierowcę.
Denerwuje mnie ta gra. No, lecimy na miejscu, wjeżdżamy sobie tutaj. I gdzie ja mam teraz tam wycofać, tak? Dobra. Może jakoś tam się uda chociaż wycofać. Nie, automatycznie. Jest zużyte paliwo 113 litrów. Czas 5 godzin 1 minuta. Przejechałem 220 km. I zarobku ile mamy? 3300. Jest dobrze. Powiem, jest dobrze, naprawdę. Mamy 4200. Dobra, to na dzisiaj to by było tyle. Jeżeli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj koniecznie ten kanał. To co, z mojej strony tyle. Trzymajcie się i cześć.